Siemaneczko, ja jestem Fireball, a to kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Medieval dwa Total War. W dzisiejszym odcinku mamy odbudować tą właśnie, te właśnie oddziały i z powrotem ruszyć na Oslo. Tak, bo jeśli nie widzieliście, zajrzyjcie sobie w poprzedni odcinek. Niestety ponieśliśmy sporą klęskę. Sztokholm jest już przyjęty. I w dzisiejszym odcinku mieliśmy jeszcze trochę się gospodarką zająć. Myślę, że te oddziały, co mamy tutaj, oprócz balisty, zostawimy gdzieś w jakimś forcie tutaj, a sprowadzimy normalnie oddziały na przykład z Hamburga. Tak, tak, tak. I jeszcze myślę, że tutaj dwa oddziały by nie zaszkodziły. Te mają, ci mają większą tarczę, więc wybieram tych. Mamy spory przyrost ludności. Yy, oczywiście farmy, większe drogi. <laughs> Kusznicy, ale dobrze, mniejsza z tym. Kupieckie, targowisko i stocznie. Tak, stawiamy całkowicie na, yy, na... Chcę powiedzieć, że całkowicie stawiamy na na handel. Jejku, ale mam cofkę. Z czym przychodzisz? Nie sobie to. No i chyba tylko nam zawraca. O, w mediewalu występują takie raporty jak y, wynalazki. Na przykład tutaj mamy wynalazek chyba młyn, tak. Z zachodniej Europy docierają wieści o powstaniu cudownego młyna, którego nie musi napędzać żaden potok ani rzeka. Człowiek znalazł sposób na to, by ciężki mechanizm mielący ziarno poruszał, poruszany był przez wiatr. Łapany w promieniste, drewniane żagle, choć wiatrak przestaje działać, gdy nie ma wiatru. Dla tych, którzy żyją z dala od płynących wód, jest to prawdziwy dar od Boga. Okej.
No nie powiem, nawet przydatne takie coś. Jak na tamte czasy. To od razu tutaj mi się nie ustawiaj. Jeszcze są chyba trzy, dwa oddziały. Dobra, też idziecie. Będzie taka nasza baza wypadowa, zrobimy tutaj forcik. Tak, forty wyglądają w ten sposób. To jest taka palisada. A naokoło niej, no czyli w środku niej, no są po prostu namioty. Ale dobrze, tak samo tutaj nie mamy czasu na przelki, bo walka źle długo trwa. Się zastanawiam nad tymi niedobitkami, co pozostali, co pozostały po tamtej bitwie. Zastanawiam się, czy je zostawić, czy je rozwiązać. Stąd nie będziemy nic ruszać, bo i tak trzystu włóczników. <laughs> Jak wsparcie. Ale to i tak jest minimum. Straż miejska. Super. Milicję miejską nam dali. Cóż za postępy. Wojna. Bizancjum kontra Węgry. Więc tak, w poprzednim gameplayu, odcinku mieliśmy mieliśmy przejąć Szczecin, ale z racji, że mamy już zaplanowane, postanowiłem sobie tego oszczędzić. I teraz wyskakują mi z tekstem, że mi się nie chciało. Prawa handlowe, poproszę. Nie wiem, że nasz lud ochotniczo to zaakceptuje, chociaż i tak zaakceptował. Chcę, żebym myślał, że zrobili dla mnie wyjątek. Ale tak nie jest. Tak się cieszył, przecież to było widać. Mhm. No.
A jeżeli zrobiłby takiego zabójcę i go dziabnąć? Nie. Nie ma takiej potrzeby. Dobrze, przychodź. Odcinek trwa już siedem minut. W następnym odcinku zdobędziemy Szczecin. Nie ma problemu. Mm, to było niepotrzebne. Teraz nam zdezerterują i co będzie? Sztokholm. Tak, potrzeba tu powiększyć tą jednak milicję. Bo dużo z tego nie będzie. Kupię. Czemu nie? Dobrze. Next tura. Tego dyplomatę, aby co to planuję tu wysłać. On tutaj chyba Antwerpię zajętą. O. Ciekawe. Ty im pewnie pech przywiozłeś. sześć. Poczekam aż siedem i nie będę tu już stał bezczynnie. I zbierał pieniądze za ten. Chociaż to nawet sporo forsy jest. Ale sporo też można zarobić na yy, w zabawie z innymi kupcami. Naprawdę dużo. Co to jest? Nie wiem, dobrze. Idziemy dalej. O, coś mi się widzi, że tu będzie stała niezła forteca. Czemu nie? Taki będzie tytuł odcinka. Pierwsza forteca. Ale dobrze, działamy dalej. No, oblężaj. Jeszcze masz tutaj jeden oddział. Ale może tak byście się w jedną armię. Lol. Dobra. I jestem niestety zmuszony zrobić krótkie cięcie.
No, oblężaj. Jeszcze masz tutaj jeden oddział. Ale może tak byście się w jedną armię. Lol. Dobra. I jestem niestety zmuszony zrobić krótkie cięcie. Już jestem z powrotem. Co te ruskie ode mnie chcą? Dobrze, szybko. Tyle co forteca. Nawadniane farmy. No nieźle, ale nie skorzystam. Może w przyszłości. Mam przegrupować oczywiście. Ejku. Co oni mogą ode mnie chcieć? Czy jestem uczciwym człowiekiem, uczciwym królem? O, jest siedem, więc ruszamy w świat. Ale mam nadzieję, że tu nie będzie super, hiper koksa, który nas od razu wykoksi. No. Droga przez góry? Chociaż tam. Takie eksperymenty często mogą się niedobrze dla nas zakończyć. Dobrze, następny. <clears throat> I atakujemy Oslo. I nie ma, że mnie coś Oslo. Dobrze, ustawiam sobie minutnik. Zaręczony, dobrze, niech będzie nasza chluba. Kto mi teraz podskoczy? Mhm. O farmy i stocznie i drogi i farmy. Jejku, na kopalnię powiedziałem farmy. No i oczywiście jeszcze warsztat kowala. Tu też dodam, żeby nie lamić. No i super.
Damy radę, co nie? Dobrze. Robię cięcie, żeby mi czasem nie wyskoczyło nic takiego. Jeśli... Damy radę, co nie? Dobrze. Robię cięcie, żeby mi czasem nie wyskoczyło nic takiego. Jeśli... Jestem z powrotem. Walka się toczy. Balisty strzelają, wojownicy walczą. Teraz już mamy. Prawie połowa ich już. Już połowa. O, już mają dwa paski, więc należy ich zachować. Dawać ich ostro cisnąć. To był błąd. Trochę sytuacja podobna jak w filmie <coughs> o królu Arturze. Aby tak jeszcze fajnie z mgły przejechali. Właśnie jak z Sasami walczyli, to właśnie podobnie było. O, już pierwszy srebrny. Ale nie, cofnąć się, cofnąć się. Zły manewr, zbyt mały rozpęd. Ale mi się troszkę nawet nie chce wierzyć, że to są wikingowie. U. Był sobie oddział. <clears throat> Dobrze, to niech generał się ruszy.
Uno, dos, tres, cuatro.
Wy jak nie macie co robić, to na mury. No, no na serio już nie macie co robić. A muszę później naprawiać. Więc wydaje mi się, że skończymy tą bitwę. <clears throat> Pożegnam się z wami i koniec odcinka. No więc, panowie bohaterzy, udało wam się <clears throat> dwóch jeźdźców zabić. Zobaczymy, jak na to zareagujecie. Na zasady ckamy, nie martw się, panie dowódco lub doradco. No właśnie, gramy na wyłączonym doradztwie. Ale jeżeli poproszę, żeby na przykład doradziła mi ta kobieta, lady, czy jakoś tak, madam, czy jakoś tak, nie wiem, samouczku tak pisało. Jak y, kliknę przycisk, żeby mi doradziła, y, jaki budynek albo jaką jednostkę wybrać, to ona się tam wtedy odezwie. No właściwie są ostatnie, ostatni trzej chłop. <clears throat> No. Nie wiem, o co oni walczą. I nie wiem, czemu tu jest Turek pokazany. Dobrze. Straty sporo. Jesteśmy. Znów zapomniałem o tym, że przechodzę z menu bitwy do, do menu kampanii. <clears throat> Oczywiście coś mi się ścina i nie robi, i robi niedobrze. Jeśli wiecie, jak ten problem właśnie rozwiązać, to piszcie w komentarzach. A wracając do gry, okupujemy osadę.
Co do zamku, naprawiamy drogi, farmy i myślę, że będzie dobrze. Dobrze, nie będą tutaj dwa oddziały wikingów. Was już niestety nie potrzebujemy. Was tym bardziej. Balista też już nam się nie przyda. Zostaje taka piechota. Myślę, że będzie nam starczyła. Wroga armia rozbita. Kaput, dup i nie ma. <clears throat> Ale dowodzenia to mógłbyś sobie. Tego nie ruszamy. Teraz spróbujesz. <clears throat> Ale to już w następnym odcinku. Więc w tym odcinku udało nam się zdobyć Oslo. <clears throat> Tytuł odci- mamy też jedną fortecę. Taki też będzie tytuł odcinka, pierwsza forteca. I to byłoby na tyle. A i odnośnie jeszcze grafiki na moim kanale, zrobił nią Wojtas dwieście dwa. Polecam jego kanał i jego arty. Jest świetnym grafikiem. Link do jego kanału będzie zapewne w opisie. A na teraz to na razie, trzymajcie się. Cześć. Pa. Cześć. Pa. Dzięki, że oglądałeś. Jeżeli Ci się spodobało, możesz zostawić łapkę w górę.